Wjeżdżamy tu na wiochę, rosnowo naszym krajem. dwa zero zero rocznik chce pokazać swoją klasę. Nieważne, że najmłodszy, starsi wychowali. To oni pokazali, to oni mnie wspierali. To dla nich mam szacunek, dla moich ludzi wiary. To oni mi mówili, nigdy nie puszczaj pary. To z nimi się trzymałem, gdy starzy wyrzucali. To do nich nocą szedłem, zawsze mnie przyjmowali. Z pogardą do świeżaka, wiedzieli co to znaczy. Trzeba było pokazać, na czym polega klasyk, na czym polega życie. Spierdolonych marzeń zostaną dziś na bicie. To tylko teksty zdarzeń, nie mieli wcale łatwo. Posłuchaj tego szmato, na czym polega hardcore. Biegali na tych blokach, zasady mieli swoje. Gdy jedna kurwa skacze, to reszta broni swoje. Tu krwi nie przelewano, to jedna jest z tych zasad. Na psy się nie dzwoniło, wiedziała tu każda szmata. Tu sprawy w cztery oczy się rozwiązywało. Jak komuś coś nie wyszło, na oją się latało. Tu każdy za każdego, obcego nie przyjmują. Jedno krzywe spojrzenie, a niech tylko się rozprują. Mamy swoje zasady, ważniejsze niż państwowe. Tu każdy jest w dresiku, obuwia są sportowe. Koszule założymy jedynie na twój pogrzeb. Kiedy z obitą mordą polecisz na Majorkę. Tu czarów nie jest mała, ta wioska nie jest mała. Mamy swoich chemików, ale o nich się nie gada. Następna z naszych zasad, gdy ktoś woła o pomoc, niech jeden się odwróci, a zapłaci za to słono. Swoim pomagamy i tego się trzymamy. Nieważne jaki ranking, każdego wyciągamy. Pomagać sobie trzeba, gdy brakuje chleba. Nie trzeba się odwdzięczać, w pamięci mieć wspomnienia. Kiedyś przyjdzie moment kurewskiego wątpienia, to ty wyciągniesz rękę bez zbędnego pierdolenia. Zastanów się konkretnie, co ty chcesz tu uczynić. Wjeżdżając na tą wiochę, nie szukaj znów zadymy. To proste jest przesłanie, a nie kręte są rozkminy. To szczera opowiastka od ponad pół godziny. Wjeżdżamy tu na wiochę, rosnowo naszym krajem. dwa zero zero rocznik chce pokazać swoją klasę. Nieważne, że najmłodszy, starsi wychowali. To oni pokazali, to oni mnie wspierali. To dla nich mam szacunek, dla moich ludzi wiary. To oni mi mówili, nigdy nie puszczaj pary. To z nimi się trzymałem, gdy starzy wyrzucali. To do nich nocą szedłem, zawsze mnie przyjmowali. Pokrótce jeszcze powiem, z szacunkiem do rodziny. Pamiętam szare bloki, a nie żadne popeliny. Zabrali nam miejscówki, z których myśmy się rodzili. Teraz tego nie ma, wyjątki zostawili. Kiedyś po tych murkach ekipą się latało. Niechętnie do domu, nocą się wracało. Zostawmy te zasady dla ułatwienia sprawy. Tak może będzie lepiej, nie wychodźmy spoza bramy.